Cześć, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Dzień dobry.
Witam Was pan Marek i pan Michał.
<laughs> Czyli my.
Czyli my.
Zgadza się.
My dwa.
My dwa oba.
Ostatnio byli chory.
Byli chore my ostatnio, zgadza się. Jeszcze jesteśmy. Letko.
Ale że jest ładna pogoda, bo akurat w tej sekundzie nie pada śnieg, jak przed chwilą.
<laughs> Zgadza się.
Postanowiliśmy w końcu rozwiązać nasz konkurs, na który tak bardzo czekaliście.
Tak. A jest Wielka Sobota i postanowiliśmy, żeby się sprawa wyjaśniła na zająca. No. Naprawdę byliśmy chorzy, nie mogliśmy się zebrać do kupy, żeby usiąść, obejrzeć wszystkie filmiki, które przysłaliście na konkurs i wybrać najlepszy. Poza tym było ciężko, bo były wszystkie najlepsze prawie. No i tak było. Dostaliśmy chyba 38 filmów na konkurs, te, które przyszły do nas w terminie założonym, czyli do 22 chyba był marca termin, nie?
Chyba tak.
Chyba tak. I co? A! Będzie z efektami specjalnymi film?
Będzie.
Będzie z efektami. Więc dostaliśmy kilka filmów klasycznych.
Takich.
Witajcie.
Ja jestem Czarek.
A ja jestem Olek.
Witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Zapraszamy do nas.
Klękaj, klękaj.
Cześć, ja jestem Daniel, a to jest kolejny odcinek Ekwipunku Dźwiganego Codziennie.
Cześć, ja jestem Dawid i witam was na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, mam na imię Filip. Cześć, jestem Kamil. Witam was na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Siema, ja jestem Tomek, a to jest Kuba. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Nie ma lipy, jest sosna.
Cześć, ja jestem Dorota, za kamerą jest Maciek.
Witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Kto siedzi w domu, ten dupa.
I nie pije soku z brzozy i nie zgarnia nagród EDC.
Ja jestem Jasiek i witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Siemano, ja jestem Piotrek. Na ziemi smolne szczapki przygotowuje Piotrek, a w naturalnym hamaku siedzi Jędrek, który na drugie też ma Piotrek. Witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigamy Codziennie. Jest słoneczko, jest jezioro. Serdecznie zapraszam.
Cześć, ja jestem Łukasz. To jest kanał Ekwipunku Dźwiganego Codziennie. Ja mam piłkę z Lidla. No i zatrudnili mnie zamiast chomika, żebym ładował wam filmik. Więc wracam do roboty, a wam życzę miłego oglądania.
Cześć, jesteśmy Mikołaje i zapraszamy Was na kanał.
Ekwipunek dźwigany codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Jest sobota, 21 marca. Przyszliśmy przywitać wiosnę na szczycie Kopy Biskupiej. Tymczasem wszędzie dookoła nas śnieg. Dlatego schodząc na dół utopimy marzannę. Tu Maciek, Szymon i Kacper. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Jestem Marek. Pozdrawiam pana Marka i pana Michała z kanału Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Wymyśliłem, że przyjadę rowerem rzekę. Zobaczcie, czy mi się udało.
Wstaję rano, mam dylemat, co do kieszeni włożyć. Czasu już nie ma, może Kerszo? Albo Racik, jednak Wicek wędruje do mych gaci, bez noża jak bez ręki. Zna to.
Jak się spodziewałem, nie udało się, co gorsza, że poniosłem straty. No ale cóż, takie mamy życie. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć.
Witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. A tutaj obok mnie jest bardzo piękne znalezisko. Nie wiem, co to jest. Jakaś restauracja czy co. Może się nigdy nie dowiem. Albo ktoś inny. Ale zapraszam do oglądania.
Jestem Michał, za mną jest zaćmienie, a ja witam w kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Wow!
Ale wiesz, co robimy.
Witamy Was na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Ale to nie wystarczy. Dobra, ale...
Witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Ja nazywam się Olek, za kamerą stoi Luna i bardzo serdecznie Was witamy na kanale.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witamy na kanale
Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Ja mam na imię Tomek.
Ja Mateusz.
Zapraszamy na film.
Witajcie w kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, jestem Miłosz, a to jest mój brat bliźniak Tomek, a to jest Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Wita Was Kudłaty, za kamerą stoi Oleks.
Cześć.
No i cóż, niedzielny, bardzo ładny poranek. Słońce świeci, kawusia.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Ja jestem Morden i chciałem was zachęcić do tego, żebyście ruszyli w teren, zrobili sobie kawkę i przede wszystkim ruszyli swoje tyłki sprzed komputerów. Ale najpierw zobaczcie, co Marek i Misiek dla was przygotowali.
Dostaliśmy też dosyć sporo nietypowych filmów. Takich!
Hey, I'm country, backwoods and hungry. I spend every Sunday just living good. Might do a little fishing, a little
Witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Jestem Czarek.
Witam, jestem Ernest i zapraszam na kanał
Ekwipunek Dźwigany Codziennie!
Herbatka o świcie, hamakowanie nad puszczą. Zapraszam na kanał Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, jestem Łukasz i witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, jestem Marek. Witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, jestem Marko. Za kamerą kazał powiedzieć, że stoi Rajek. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
To jest Lucek.
Lucek lubi chodzić po lesie. Wędruje i znajduje. Rozbija obóz. Kopie ognisko. Buduje ognisko. Pali ognisko. Śpi. Pije leśną herbatkę. Buduje hamak. Może zapytacie, skąd on to wie? Ano, stąd. Czy ma jeszcze coś nam do powiedzenia?
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Jesteśmy w Virginii, mamy rok 1863 i z tej okazji, że mamy postój w naszej kompanii, chciałem Wam opowiedzieć trochę o moim właśnie ekwipunku, który dźwigam codziennie jako żołnierz. I ponieważ niedawno zdobyłem manierkę, to właśnie o niej bym chciał Wam opowiedzieć. To jest manierka typu M1862, jest to tak zwana manierka bullseye, obszyta wełną. I dlaczego jest nazywana bullseye? A to ponieważ posiada tutaj takie bruzdy, których niestety nie widać pod tą okrywą, ale no nie będę specjalnie dla Was jej rozcinał.
Company K, roll call!
Słuchajcie, nie dadzą człowiekowi nic opowiedzieć. Zobaczymy się następnym razem.
Witajcie na kanale
Ekwipunek
Dźwiganym.
Codziennie.
Ekwipunek dźwigany codziennie. Ja jestem Marek. Nie no, żartuję. Ja jestem Paweł i zapraszam Was na nowy film.
Siema! Ja jestem Piotrek.
A ja Dominik.
Ja jestem Norbert. A ja jestem Krzysiek. I witamy Was na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie!
Witam na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Mam na imię Robert i zapraszam na kolejny odcinek ekwipunku dźwiganego codziennie. O, kaponiera forteczna.
A jest wybrudzony. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Cześć, tu Agnieszka. Witam Was na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Ekwipunek
Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
dźwigany codziennie. Palec.
Palec.
<laughs>
Witam wszystkich na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. To nice wasze.
Ale numer jeden może być tylko jeden.
Numer jeden. Słusznie. Numer jeden może być tylko jeden. Jeden filmik nas powalił na łopatki. Zaraz go zobaczycie, zaraz będzie filmik zwycięski. Martwiliśmy się tylko o jedno, słuchajcie. Martwiliśmy się, że zostaniemy <laughs> posądzeni o kumoterstwo. Tak to się nazywa?
Nie wiem.
Nepotyzm, kumoterstwo? <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Przysłał go człowiek nam znany. Ale naprawdę, kurczę, no naszym zdaniem, dlatego puszczamy wszystkie filmiki konkursowe, żeby nie było niejasności. I mamy nadzieję, że wam też się ten filmik, który myśmy wybrali, spodoba najbardziej, bo naprawdę nas osłabił, no.
Tak.
Osłabił nas. Mało tego, osoba, która nam go wysłała, nie wiedziała, że bierze udział w konkursie, bo wysłała nam go tak po prostu. Wysłał.
Wysłał. A wygląda tak.
Cześć. Z tej strony Ars. Z Ars Handmade Custom. Witam Was ze strefy Z, gdzie wybrałem się, aby pozyskać skórę ze szwendacza na nowe pochwy. Witam Was na kanale ekwipunku dźwiganego codziennie.
Więc naszym skromnym zdaniem wygrał Ars.
Wysoka komisja konkursowa stwierdziła, że nagroda główna w postaci... Co myśmy tam naobiecywali?
Sobie obiecywaliśmy.
A, w postaci Dopenecka numeru 001, czyli...
Pazur.
Nie wiem, który.
Nie pazur? Pazur.
Nie. Któryś się wybierze. Wybierzemy mu taki, żeby mu... Może będzie mu pasował taki jakiś większy albo mniejszy. Nie wiem, coś się wymyśli.
Więc dostanie pierwszego neka.
Nie będziesz miał, gościu, nic do powiedzenia. Wybierzemy my i ci go wyślemy po prostu. Chyba że... <coughs> Sorry. <coughs> Tacy byliśmy chorzy. Chyba że wybierze opcję z bramki numer 2, czyli postanowi, żebyśmy do niego nagrodę zgodnie z obietnicą dowieźli.
Przywieźli.
Nie wiem, gdzie on mieszka, ale mieszka na 100% daleko.
W Polsce?
Mieszka w Polsce. Dostaje Dopenecka z jednego z numerem 001. Dostaje książkę, obiecaliśmy. Ja obiecałem książkę od siebie, więc dostanie książkę z tematyki oczywiście zielonej.
Tak.
Dostaje kamerkę sportową, którą właściwie która jest prezentem od Robsona z Gorzowa. Dzięki, Robert, że dołożyłeś tam się do nagrody. I coś jeszcze?
I w pudełeczku nasz wosk.
Wosk mu damy?
Tak.
Może być wosk. Dostaniesz, bracie, naszą miksturę Fix and Wax. To... A, no, faktycznie masz rację, bo jemu się przyda, bo pochwa. Czyli tak, dziękujemy wam wszystkim, że wzięliście udział w konkursie. Dziękujemy wam bardzo, fajne, super. Będziemy wykorzystywać przed naszymi filmami wasze zajawki, które do nas wysłaliście. Naprawdę było bardzo dużo takich super, które, kurczę, żeśmy się
Namęczyli, żeby stwierdzić, który wygrał.
no, naśmialiśmy się i były fajne naprawdę i super. Dużo chłopaków i też dziewczyny były nawet, miały fajne pomysły, więc cieszymy się, że dobrze żarło.
No. I nie zdechło.
Ale uważamy, że Ars bezapelacyjnie numero uno. Mamy nadzieję, że Szwendacz nie zrobił mu krzywdy. Mamy nadzieję też, że obdarł z niego skórę i mamy nadzieję też, że zrobi z tej skóry jakieś specjalne pochwy. Gratulujemy, Ars. Skontaktujemy się z tobą, żeby ustalić szczegóły operacji dostawa nagrody. Jeszcze pewnie z 2-3 wyróżnienia będą, nie? Jeszcze raz gratuluję. Oklaski?
A następny konkurs na 10 tysięcy subskrypcji obiecuję, że będzie custom do wygrania. Duży.
Duży, fajny custom.
<laughs> A ty czemu mówisz razem ze mną? Duży, fajny custom na 10, jak pęknie 10 tysięcy subów, to robimy, kurczę, zamawiamy u Batiego leśniaka, takiego festę i on będzie do wygrania.
No bo wiem, o co chodzi. Takiego, jakiego jeszcze nikt nie miał.
Myślisz?
Mhm.
No dobra, no. Ja już wiem, o którym ty myślisz.
Tak.
To będzie dobry nóż. Dzięki jeszcze raz, słuchajcie. Dzięki, że jesteście naszymi subskrybentami i że jesteście ziomalami ekwipunku dźwiganego codziennie.
Że wam się nie nudzi to oglądać? <laughs>
Nudzi się. <laughs> Pewnie, ale co mają robić?
No nie wiem.
<laughs> Łaźcie do lasu. Też nagrywajcie swoje filmy. Bardzo chętnie pooglądamy czyjeś filmy.
No, zachęcamy do nagrywania.
Zajawki ich wyszły super, więc jest, kurczę, dużo potencjalnych gości, którzy mogą potencjalnie fajne filmy nagrywać i prowadzić potencjalnie fajne tematyczne kanały na YouTubie.
Im nas więcej, tym weselej.
O, no, a jak komuś będzie potrzeba pomocy, to śmiało walcie, pomożemy, jak będziemy umieli oczywiście. Do zobaczenia, gratulujemy jeszcze raz. Idziemy do apteki.
Idziemy tyrać kustomy.
O Jezus Maria, bym się udusił, nie mogę gadać. Nie powiedzieliśmy najważniejszego, no. Rozwiązaliśmy konkurs, a nie powiedzieliśmy najważniejszego. Powiedzieliśmy, że Wielka Sobota, powiedzieliśmy, że na Zająca będzie rozwiązanie konkursu, a nie złożyliśmy wam życzeń, no. To się poprawiamy i dogrywamy, słuchajcie. Chcemy wam życzyć z uwagi na Wielką Noc. Czego?
Wszystkiego najlepszego, zdrowych, rodzinnych, wesołych świąt Wielkiej Nocy.
No. Tak jest, spokojnych. Jak przyjdzie zając, to mamy nadzieję, że przyniesie coś ze szpeju, wiadomka, jak co święta. I co? No i uważajcie na siebie. Tak naprawdę. No.
I żeby była pogoda na święta, a nie jak na zimę.
O, tak. A jak będzie... A, i mokrego dyngusa w poniedziałek przecież jeszcze trzeba życzyć.
No.
No. To tak, to chcieliśmy jeszcze połączyć filmik konkursowy, który się pojawia w Wielką Sobotę, rozwiązanie konkursu, z życzeniami dla was wszystkich, no.
Najlepszego od ekipy EDC.
Najlepszego.